Cześć, witamy wszystkich. Obecnie znajdujemy się obok murów naszej szkoły, Liceum Sióstr Prezentek w Rzeszowie i chcielibyśmy Wam pokrótce przedstawić nasze szkolne życie.
Niestety, w związku z sytuacją epidemiologiczną w naszym kraju nie jesteśmy w stanie spotkać się z Wami osobiście. Dlatego też postanowiliśmy pokazać Wam walory naszej szkoły w niecodzienny, wirtualny sposób.
Zapraszamy do środka.
Tutaj znajduje się kancelaria i gabinet siostry dyrektor.
Zapraszam wszystkich uczniów klas ósmych do naszej szkoły, która chociaż w Rzeszowie istnieje dopiero 23 lata, to wpisuje się w tradycję szkół sióstr prezentek od prawie 400 lat. Założycielem naszej szkoły jest błogosławiona Matka Zofia Czeska. Nasza szkoła to liceum ogólnokształcące imienia Jana Pawła II Sióstr Prezentek w Rzeszowie. Szkoła znajduje się w Rzeszowie przy ulicy Księdza Jałowego 1. Obecnie szkoła liczy ponad 600 uczniów. Szkoła umożliwi Ci nie tylko rozwój intelektualny, ale i duchowy. Siłą naszej szkoły są ludzie, którzy ją tworzą. Nauczyciele, uczniowie i rodzice.
Jeśli chcesz poznać wspaniałych nauczycieli, dla których praca z młodzieżą jest prawdziwą pasją, zapraszamy do naszej szkoły.
Jeżeli chcesz rozwijać swoje pasje i zainteresowania, ta szkoła jest dla Ciebie.
Chcesz poznać fajnych kolegów i koleżanki? Oraz przyjaciół?
Ta szkoła jest dla Ciebie!
Kochani uczniowie, zapraszamy Was bardzo serdecznie do naszej szkoły. Spotkacie tu wielu fantastycznych młodych ludzi, jak również i nauczycieli z pasją. Dowiecie się, gdzie bije serce naszej szkoły, jak również co łączy króla Jana III Sobieskiego, Tadeusza Kościuszkę, Jana Matejkę i Helenę Modrzejewską z siostrami prezentkami. Czekamy na Was!
Teraz chcielibyśmy Wam pokazać sale, które służą do nauczania przedmiotów kierunkowych, a wśród nich niektórych nauczycieli.
Pierwsza sala to sala chemiczna, w której uczy pan profesor Szczepankiewicz.
Zapraszam, zapraszam. Zapraszam, bliżej, bliżej. Bliżej, bliżej. Witam w sali chemicznej. W tej wspaniałej sali, gdzie mamy wyjątkowe wyposażenie. Mam nadzieję, że będę miał zaszczyt i przyjemność uczyć Was w tej sali przez 4 lata. Ja będę tutaj raczej działał przy tablicy, natomiast Wy będziecie siedzieć sobie w tych ławkach. Być może spotkacie tu największych przyjaciół i kolegów. Mam nadzieję, że tak będzie. A może jakąś miłość? No wiadomo, nie tylko będzie miłością tutaj człowiek żył, ale też pracą. Czasem napiszemy jakieś jeden, dwa sprawdzianiki, a może czasem trochę więcej. Ale wiadomo, chemia to nie tylko pisanie reakcji, ale też doświadczenia. Czasem puścimy jakąś pianę, czasem może jakąś parę, a czasem po prostu jakieś ogniste, o kurczę, troszeczkę za bardzo się to spod kontroli wymknęło. Ja to muszę się tym zająć, a was proszę o kontakt najwyżej na jakimś Facebooku. Zapytajcie, ja odpowiem na wszystkie pytania, które macie. Jest. O, już dzwonią, już dzwonią! Dziękuję bardzo za kontakt.
A jeśli interesuje Was olimpiada geograficzna, to będziecie w tej sali razem z panem profesorem Andrzejem Świątkiem.
Witam serdecznie. Dążymy w naszej szkole do tego, żeby lekcje geografii wyglądały mniej więcej w ten sposób. Witam serdecznie moich kochanych licealistów. Jak się dzisiaj czujecie? O, widzę, że dobrze się czujecie. Czy macie zadanie? Wszyscy mają zadanie. Czy chcecie poznać dzisiaj nowe treści? Widzę, że wszyscy chcą poznać nowe treści. Fantastycznie. Do tego dążymy. Ale niekiedy rzeczywistość jest troszeczkę inna. No włączcie te kamerki. No mówiłem, żebyście włączyli te kamerki. No bo nikogo nie widzę. Ja już jestem i tak, i po kawie, zjadłem ciastko. Mówiłem, no włączcie te kamerki. Sprawdziany, no gdzieś tu mam te sprawdziany. Gdzieś tu to wasze te sprawdziany, no nie wiem. Tu, nie, tu może. Gdzie ja to mam? Gdzieś tu miałem. O, tu już podłączę. Już widzicie? Włączcie kamerki. Mówiłem, żeby włączyć kamerki. Wiem, że lubicie geografię. Wiem, wiem, wiem. Kamerki mi włączcie. No 3 jedynki to jeszcze nie problem. No nie przejmuj się tak strasznie. Spokojnie, spokojnie. Poprawimy, poprawimy, będzie lepiej. Ok. Czasem też rzeczywistość wygląda tak. Niemniej jednak uczniowie w naszej szkole bardzo chętnie wybierają geografię. Może z powodu A, a może z powodu B.
Na lekcję matematyki zapraszamy do pana profesora Mariusza Krausa.
Witam serdecznie. Dostałem nieskończenie mało czasu na powiedzenie o nieskończenie wielu sprawach związanych z nauczaniem matematyki. Jestem w maseczce, która mówi o tym, że braliśmy udział w konkursie Nabój Matematyczny. Otóż, o czym można powiedzieć? Więc praca z uczniem jest po to, żeby go rozwinąć. Na lekcjach matematyki realizujemy zakres rozszerzony, często w małych grupach. Na zajęciach pozalekcyjnych, które się odbywają często, to są kółka matematyczne, to są zajęcia dodatkowe, to są warsztaty matematyczne, warsztaty maturalne. Współpracujemy z nauczycielami, tworząc niepowtarzalne warsztaty matematyczne z nauczycielami z wielu szkół, z Krakowa, z Piotrkowa Trybunalskiego. Współpracujemy z uczelniami, z Uniwersytetem Jagiellońskim, bierzemy udział w Jagiellońskich Warsztatach Olimpijskich. No i naszym wyróżnikiem jest częsty udział wielu uczniów w konkursach z matematyki oraz sukcesy. Te sukcesy są niebywałe, te sukcesy są, ja bym chciał śmiało powiedzieć, niepowtarzalne. Jeśli ktoś przychodzi do nas, to po to, żeby się rozwinąć. Czy jest to olimpijczyk, czy jest to uczeń zdolny, pracowity, może na lekcjach, na zajęciach pozalekcyjnych, na warsztatach matematycznych sprawić, że jego przygotowanie do matury będzie na poziomie bardzo dobrym oraz będzie również osiągał sukcesy na uczelniach. Zapraszamy do nas.
Największym osiągnięciem naszych uczniów było zdobycie medali na Międzynarodowych Olimpiadach Matematycznych w Rio de Janeiro i Hongkongu.
Bolesław Prus, Juliusz Słowacki, Adam Mickiewicz czy może Tadeusz Różewicz? O tych i innych poetach nauczycie się na lekcjach w klasie pani Wojciechowskiej.
Jeśli pragniesz poznać samego siebie, rozbudzić wyobraźnię, wrażliwość, wzbogacić swój język, chociażby po to, żeby nazwać to, co czujesz, jeśli nuży cię rzeczywistość nas otaczająca, zwłaszcza ta covidowa, prymitywizm współczesności, zapraszam w podróż po świecie literatury i sztuki, w którym nie tylko poznasz fundamenty cywilizacji europejskiej, ale i rozbudzisz własne talenty. Profil humanistyczny otwiera horyzonty, uczy odkrywać, co jest dobrem, prawdą i pięknem. Jeśli więc interesuje Cię człowiek, jego relacje z Bogiem, drugim człowiekiem i światem, to z pewnością rozwiniesz u nas skrzydła i nie padniesz jak Ikar.
Zajęcia literackie, kulturoznawcze, a także dodatkowo olimpijskie, polonistyczne czy teatralne dają szansę, byś stała się prawdziwym człowiekiem renesansu, wszechstronnie wykształconym, świadomym własnej wartości, otwartym na ludzi i gotowym na każde wyzwanie. Zapraszam serdecznie.
Jak Polacy pokonali Krzyżaków? Kiedy był chrzest Polski? Te i inne zawiłości nauczycie się na lekcjach historii pana profesora Chmielowca.
Jeśli ktoś z Was lubi uczyć się historii, po to, aby próbować zrozumieć świat, również przez pryzmat drugiego przedmiotu wiedzy o społeczeństwie, to zapraszam do naszej szkoły. Można brać udział również w licznych konkursach, w których możemy się pochwalić wieloma sukcesami. I z tych sukcesów jako szkoła, jako nauczyciele, razem z naszymi uczniami jesteśmy bardzo dumni. Zapraszam we wrześniu w realu, nie w maseczce.
A jeśli macie trochę więcej wolnego czasu, to nasza szkoła oferuje ogrom zajęć pozalekcyjnych. Wybór jest bardzo szeroki i w sumie to dla każdego się coś znajdzie. Kółka przedmiotowe, a oprócz nich takie zajęcia jak koło modelarskie, koło tańca towarzyskiego i nowoczesnego, koło szachowe, chemiczne koło laboratoryjne, koło astronomiczne, koło teatralne, chór szkolny, a także SKS-y, piłkarska liga szkolna, a dla graczy turnieje e-sportowe. Oprócz tego czeka tu wiele innych atrakcyjnych zajęć, o których dowiecie się, wybierając naszą szkołę.
Nasza szkoła organizuje wyjazdy w Polsce i poza jej granicami.
Nasi uczniowie i nauczyciele w ramach wymian międzynarodowych i projektów unijnych odwiedzili takie kraje jak Niemcy, Włochy, Anglię, Francję, Węgry, Litwę, Ukrainę i Finlandię oraz współpracują ze szkołami z Norwegii i Rumunii, a także z Uniwersytetem ze Stanów Zjednoczonych. Możecie również wyjechać w góry z turystycznym kołem PTTK, grupą przyjaciół wujka oraz na wyjazdy narciarskie w Polsce i za granicą.
Jeśli wybierzesz nasze liceum, język angielski na pewno Cię nie rozczaruje. Nasi uczniowie przed rozpoczęciem nauki piszą test plasujący, który pozwala im na dostanie się do grupy na ich poziomie zaawansowania.
Nasi nauczyciele pracują z sercem, oddaniem i wielką pasją, zarówno w szkole, jak i na nauczaniu zdalnym. Co roku gościmy naszych przyjaciół z Uniwersytetu w Teksasie, a spotkanie z nimi pozwala nam rozwijać nasze zdolności językowe, jak i kontakty międzynarodowe. Zaoferować Ci coś jeszcze? To dodatkowa godzina w tygodniu, uwzględniona w Waszym planie lekcji. Ponadto zajęcia dodatkowe rozwijające Wasze umiejętności, przygotowujące do matury, do olimpiad ogólnopolskich oraz egzaminu CAE. Nasi nauczyciele, zanim zamknęła nas pandemia, z pomocą profesjonalnych aktorów prowadzili anglojęzyczne koło teatralne. Nie wahaj się, dołącz do nas.
Czas na WF. Chodźcie za mną. Jeśli myślicie, że w naszej szkole się tylko uczymy, to nawet nie wiecie, jak bardzo jesteście w błędzie. Dowodem na to są stojące tutaj puchary.
A po sportach zespołowych zapraszamy Was na sporty indywidualne. A wszystkich atletów zapraszamy na naszą bardzo dobrze wyposażoną siłownię.
I to już koniec naszej wędrówki po szkole. Bardzo się cieszymy, że byliście z nami.
Jeżeli Wam się podobało, to zapraszamy Was do wspólnej przygody.
Pa!
Do zobaczenia!